Kim jestem? Jestem mamą trójki dzieci, dwóch kotów i troszeczkę psa, tylko nie mówcie o tym nikomu. <laughs> Jestem sanitarnikiem z dwudziestoletnim doświadczeniem i z przypadku agentem nieruchomości. Ale szczerze mówiąc, nie zamieniłabym tej pracy na żadną inną. No dobrze. Jestem inżynierem sanitarnym z dwudziestoletnim doświadczeniem. Wiedza, którą zdobyłam w tej branży, zdecydowanie ułatwia mi pracę w nieruchomościach. Wchodząc do nieruchomości, do obiektu, więcej dostrzegam poza kolorami ścian, poza wielkościami pomieszczeń. Widzę również możliwości przebudowy, zmiany aranżacji danego obiektu. Nie wiem, co Przemek jeszcze powiedzieć.
Aga, może na podstawie mojego mieszkania.
To znaczy?
Że chciałam, wiedziałaś, czego ja oczekuję, tak?
Mhm.
I znalazłaś tego, czego szukałam od zawsze.
No tak, dokładnie. No spełniłam twoje marzenie, Małgosiu. Masz piękny taras od strony południowej, duże mieszkanie. Szukasz swojego wymarzonego domu czy mieszkania? Dzwoń do mnie. Pomożemy spełnić twoje marzenia.